Dzień dobry wszystkim. Miło jest mi Was przywitać na moim kanale w pierwszym kwartale nowego roku. Przez najbliższe trzy miesiące będziecie mogli obserwować nagrania zupełnie nowych gier. Będzie to już drugi sezon tematyczny, a jego nazwa to Blast from the Past. Zrobię sobie mały nostalgiczny powrót do przeszłości. Powrót do gier lub serii, które mocno zakorzeniły się w moim gamingowym umyśle. Jesteście gotowi na podróż w czasie? Cofamy się do lat dziewięćdziesiątych, kiedy to komputery były luksusem, a królem salonów był legendarny Pegasus. Wraz z wami zagłębię się w świat kultowych gier Disneya. Księga Dżungli, Król Lew i Aladdin. Przygotujcie się na trudne wyzwania i mnóstwo nostalgii, bo te gry to prawdziwe klasyki, które dały nam wszystkim niezły wycisk. Czy uda mi się przejść je wszystkie? Przekonajcie się sami już w połowie marca. Zanim zacząłem ratować świat, kradłem samochody. Moja przygoda z grami zaczęła się od dość dorosłych tytułów. Dzięki kuzynowi poznałem smak prawdziwej przemocy w Mortal Kombat i wolności w G T A trzy. Teraz po latach wracam do Liberty City, żeby zobaczyć, czy nadal potrafi mnie zaskoczyć, a przy okazji pożegnam się z Pandorą na rzecz czegoś bardziej miejskiego. Do zobaczenia już pierwszego stycznia.
W dwa tysiące siódmym roku zostałem porwany w świat kina i gier dzięki kuzynowi, którego nigdy wcześniej nie widziałem na oczy. Teraz, lata później, wracam do korzeni serii, która zawładnęła moim sercem. Assassin's Creed. Tym razem przenosimy się do Japonii. Czy po latach zabawy z Desmondem, Arno czy Eivor ich następcy będą w stanie mnie ponownie oczarować? Odpowiedź już czternastego lutego. Do tego zostało parę ogłoszeń parafialnych. Po pierwsze, gry z godziny dwudziestej pierwszej od nowego roku zostały przerzucone w harmonogramie na godzinę dwunastą. Po drugie, z czasem będę chciał ograniczyć ilość odcinków dziennie do jednego, plus ewentualne gry online typu Fortnite, Marvel Rivals czy Mistrzowie Quidditcha. Po trzecie, jeśli wszystko pójdzie po mojej myśli, to jeszcze w tym sezonie na moim kanale rozpocznie się zupełnie nowa seria, niezwiązana bezpośrednio z grami. Jesteście ciekawi, o co chodzi?
Dajcie koniecznie znać, co sądzicie o takim zestawieniu gier na najbliższy kwartał oraz na jakie premiery wy czekacie w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Do usłyszenia!